Puk, puk.
Kto tam?
Gość,
Jaki gość?
który chciałby wynająć apartament.
<laughs> Chyba gość wydarzeń.
Co?
Gość wydarzeń.
Dokładnie. Dzień dobry Polsko, dzisiaj jesteśmy w jakimś na serwerze. No proszę otworzyć, czy mogę sam sobie wejść.
Już w ogrodzie byłem, proszę pana, proszę.
O, dzień dobry panie podworzaku. Niech pan nie pyta, skąd wie, jak pan mam na imię.
Mów mi Agary.
Chciałbym wynająć apartament, ponieważ się dopiero wprowadziłem tutaj.
Witamy apartament.
Czy to nie problem?
No, no nie, to nie jest żaden problem. Proszę za mną do biura, załatwimy formalności.
Okej. O, Witu. O, kurde, prawie spadłem. Dobra. Słucham.
Apartamenty Pierdolnik są aktualnie najlepszymi apartamentami.
W ogóle pan mi dał na samym początku jakąś zasadę. Zasady jakieś.
No tak.
Ale nie chce mi się ich czytać, więc dla panu oddaję.
Aha, no spoko. Ale spróbuję tylko kurka złamać. A ja złamię.
No dobra. Ma pan jeszcze nasiona.
No, no i ty, no i git.
Dobra, chciałbym wynająć. I co teraz? Co teraz? No, no, no.
Ma pan dwie opcje. Może pan albo wynająć apartament, w którym dostanie pan okna, albo taki, w którym pan ich nie dostanie. Apartamenty są tej samej.
No nie wiem, z tego co widziałem na pana stronce, to te apartamenty mają aż 3 okna i to obok siebie.
No.
Więc dla mnie nawet na przykład bez okna poproszę.
W takim razie są dwie możliwości jeszcze. Jest albo skrzydło A, albo skrzydło B.
B.
Tam już są. No i dobrze.
A chwila, chwila. Kto mieszka na przykład w A? Może znam.
W A mieszka pan Common I Want a Can't. Zbyt bardzo skomplikowana nazwa, by to powiedzieć naraz.
Znam.
I pan Kuku Winner, aka
O nie, pan Kuku Winer to jest psychopata, to nie, poproszę B.
Dobrze. W takim razie Proszę się podpisać. Już panu daję.
No ja miałam to wziąć. Zresztą, o.
Weź sobie. Podpisz się. Żebym miał twój podpis, że zgadzasz się na warunki, które były zawarte w czymś tam, kurde, nie wiem, polityce prywatności.
Że jeszcze raz, co mam?
Się podpisać po prostu.
No dobra, no dobra. Proszę.
Dziękuję.
To mogę już iść, bo noc się zrobiła.
Zostało. Jasne, jasne, proszę pana, jasne. Czemu nie? Jasne.
Oprowadzi mnie pan po pokojach? Co, to tam jest wojna klonów i się jakaś szykuje?
Tak, właśnie tam budują nowe wenatory.
A. Ciekawe. Tak na stołówce to na pewno. To jest jakiś co tam gdzie?
Jeśli by pan potrzebował tutaj jakiejś rozpiski, ma pan tutaj. Tu są.
A dobra, to ja już widziałem.
No, wiem, że pan widział.
A gdzie pan jest?
Tutaj mam skrzydło B.
Tutaj jest pan, czekaj. Czekaj, czekaj. Ja Tokio Drifta zrobię. Pa, idź tam i zobacz, jakiego drifta zrobię.
Ale tak co do Tokyo Driftów, to mi się nie podobają strasznie te nowe Need for Speed, bo są jakieś takie, to jest kino akcji jakieś, a nie... Kurczę, ktoś drzwi tu. Nie podobają mi się nowe Need for Speed, bo to jest jakaś, kurde, kino akcji, Bóg wie co.
Ja muszę zobaczyć, jak to tu wygląda.
Zamiast...
Idealnie.
No jak bryła, no.
Idealnie.
Wiedziałem. Nie bez powodu mamy najlepsze apartamenty na rynku.
Boże, czekaj. No dobra, to biorę to w sumie. Mogę to wziąć.
No i zarąbiście.
Da mi pan jakieś lampy, cokolwiek, czy sam sobie muszę pójść zarabiać i potem zarabiać.
A co pan potrzebuje, zwłaszcza? Co pan potrzebuje?
Ścian.
Co?
Ścian i lamp. Najbardziej.
Z czego ścian chcesz?
No z tego, co tu jest.
A, to jest beton, o taki biały beton, betonowy beton.
A ile? No, bardzo dużo mi pan dał. Naprawdę, na pewno mi wystarczy.
No, beton.
Dziękuję. O.
Po więcej bloków, proszę. Te bloków do biura.
<laughs> To! Aż 64. No dobra. Dobra, dzięki, pa.
No i nara.
Okej. To teraz muszę lampy postawić. Dobra, 3 lampy mi wystarczy.
Beton. Trochę sobie tu go postawię. A Boże, czekaj, muszę jeszcze do niego pójść na chwilę. Gdzie on poszedł? A ja chyba wiem, gdzie on jest. Chyba go... Gdzie on może być? A może jest w biurze? Tak, chyba w biurze jest. Puk, puk. Halo, o. Mogę kilof.
Kilo? Spoko. Oglądam sobie tu podróże z Makłowiczem.
Okej.
Widzi pan odcinek o Śląsku. Kluski przygotowuje, ty.
<laughs> Co nieźle. Dziwa.
Nara.
Z Makłowiczem. Co?
Smakowicie.
Co to jest za robal tutaj?
Jaki robal? Co się od... Jaki robal?
Co to jest za robal?
Gdzie?
Oj.
<laughs> Dobra.
Dobra. Oj.
Tego się nie spodziewałem.
Do widzenia.
Obok... Jaki robal?
Do widzenia. Do widzenia. O, kurde. Dobra, uciekam.